Napoleon Bonaparte to chyba ten spośród Francuzów, który najbardziej wpłynął na historię naszego kraju, na historię Polski. Wprawdzie Księstwo Warszawskie, które zostało w trakcie wojen napoleońskich w roku tysiąc osiemset siódmym roku powołane do życia, nie przetrwało zbyt długo, ale odmieniło granice Polski po zaborach z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. To, że takie miasta jak Warszawa czy Płock, e, były miastami, które zawsze kojarzymy z zaborem rosyjskim, to efekt wojen napoleońskich. E, w związku z tym pamiętajmy o tym, że wprawdzie, e, rzeczywiście trzeci rozbiór Polski w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym kończył żywot państwa polskiego Rzeczypospolitej Obojga Narodów, ale, e, dzięki Napoleonowi odrodziło się ono na krótko w postaci takiej, e, szczątkowej, jakim było Księstwo Warszawskie, ale odmieniły się granice między poszczególnymi zaborami, e, co też jest ważne i w sposób znaczący wpłynęło na losy państwa polskiego i na losy naszego narodu w dziewiętnastym wieku. Pozdrawiam z Domu Inwalidów, z miejsca, które stało się, e, miejscem ostatniego spoczynku tego wielkiego cesarza.